Top pięć celebrytów, którzy mimo sławy żyją skromnie. Część czwarta pięć. Robert Pattinson. Po ogromnym sukcesie Zmierzchu nie rzucił się na luksusy. Przez długi czas mieszkał w wynajętym domu, sam robi zakupy i rzadko pokazuje się publicznie. Mimo milionów na koncie prowadzi bardzo spokojne życie. cztery. Keira Knightley. Choć zarobiła fortunę na hollywoodzkich hitach, mieszka w zwyczajnym domu w Londynie i często korzysta z metra. Unika blichtru, a w wywiadach mówiła, że nie chce wychowywać dzieci w luksusowej bańce. trzy. Sandra Bullock. Pomimo Oscara i milionów, prowadzi ciche życie w Nowym Orleanie. Sama wychowuje dzieci i trzyma się z dala od blasku fleszy, wybierając rodzinny spokój zamiast ekstrawagancji. dwa. Matthew McConaughey. Przez lata mieszkał w przyczepie kempingowej, podróżując po U S A. Wciąż preferuje prostotę i luźny styl życia, mimo że mógłby pozwolić sobie na wszystko. jeden. Cameron Diaz. Po zakończeniu kariery aktorskiej skupiła się na rodzinie i prostym życiu z dala od Hollywood. Nie uczestniczy w wielkich imprezach i ceni sobie prywatność ponad przepych.